Czym Wszechświat pragnie Ciebie obdarować z okazji Świąt Wielkiej Nocy? Ostary. I pokazują się tutaj naprawdę dobre karty, które mówią o tym, że nadchodzi szczęśliwe zdarzenie, przyjdą dobre wiadomości. Nawet jeżeli pojawią się jakieś tematy, które może Ciebie napełnią niepewnością czy troskami, to na przyszłość masz pokazane spełnienie Twoich życzeń. Ochrona i błogosławieństwo. Tym pragnie obdarować Ciebie energia miłości, która zawsze, zawsze Ciebie kocha i Ciebie wspiera. Życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze, dużo spokoju. Buziaczki dla Was i pa pa.